tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. W niemieckim obozie Sachsenhausen dzieje się coś niezwykłego. Niemcy zmuszają polskich drukarzy i grawerów do produkcji fałszywych funtów brytyjskich. To była operacja Bernhard, plan zniszczenia brytyjskiej gospodarki przez zalanie rynku podróbkami. Ale Polacy mieli swój plan. Adolf Burger, polski drukarz, celowo sabotował produkcję. Używał niewłaściwych farb, które zmieniały kolor. Ukrywał błędy w numerach seryjnych. Niemcy bili go, ale on nie przestawał. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Salomon Smolianoff, polski żołnierz, dowiedział się o operacji, zorganizował akcję wywiadowczą. Informacje trafiły do Londynu przez konspiracyjną siatkę. Alianci przygotowali się na zalew fałszywek. Plan Hitlera spalił na panewce. Po wojnie znaleziono w Alpach skrzynię z fałszywkami wartymi sto trzydzieści cztery miliony funtów. Największą operację fałszowania pieniędzy w historii. Polacy, nawet w obozie koncentracyjnym, walczyli z Hitlerem własną bronią – inteligencją.